Siemano, dzisiaj w naprawie laptop Acer Predator. Laptop uruchamia się, ale cierpi na pewną przypadłość tych laptopów, można powiedzieć. Uruchamia się, podświetlenie czerwone, Predator. Tutaj za chwilę uruchomi się konto klienta i za chwilę pokażę Wam, co dokładnie dzieje się z tym laptopem. Uruchomiłem już system, podłączyłem laptopa do zasilania, żeby wykorzystać maksymalnie kartę graficzną. No i teraz uwaga, 3, 2, 1. Piękny obraz. Uruchomiony Heaven Benchmark i jak widzicie, są dziwne artefakty. Niestety oznaczają one uszkodzony rdzeń. Nie pamięci, a właśnie rdzeń. To już jest kurczę plaga w tych laptopach, że w taki sposób uszkadza się właśnie karta graficzna. Widzicie? Te dziwne artefakty, takie długie linie, to właśnie oznacza problem z rdzeniem. Powiem Wam jeszcze, jakie podzespoły drzemią w tym laptopie. Nie jest to jakiś świeży laptop. Procesor i7 8 generacji oraz GTX 1060. Więc możemy sobie jeszcze jakoś tam komfortowo pograć na tym laptopie, no ale trzeba właśnie wymienić tą kartę graficzną. Niestety w swoich zbiorach nie znalazłem takiego układu graficznego N17E G1A1, czyli GTX 1060 Mobile. Tak się dobrze złożyło, że na Alledrogo znalazłem ponoć stuprocentowo nowy, nigdy nie lutowany układ. Jak będzie w tym wypadku, nie mam pojęcia. Jeszcze nie otwierałem nawet tutaj opakowania, nie wyciągałem układu. I jak on wygląda? Z tej strony wygląda, no co, na nówkę funkiel. Kulki niby też, nigdy nie lutowane. Muszę zobaczyć sobie ten układ pod mikroskopem, czy nie ma właśnie jakichś widocznych rys. Czyli rysy po prostu będą oznaczać, że układ był już rebalowany. I tak ten układ będę musiał zrebalować ze względu na to, że jest tutaj pewien dopisek. Tutaj nie wiem, co to jest w ogóle za jakaś nota katalogowa czy coś. Jest to układ oczywiście na kulkach bezołowiowych. Jest tutaj właśnie dopisek, więc ja tutaj zamontuję kulki ołowiowe, żeby ten układ siadł sobie w niższej temperaturze. Dolna obudowa już zdemontowana. Klient, powiem Wam, że dbał o tego laptopa. Z tego co kojarzę, pasta jest już wymieniona, termopady również były wymieniane. O, na przykład tutaj jest jakiś taki zielony, dziwny termopad. Powiem Wam, dziwnie on wygląda. I on nie ma zdjętej folii. Widzicie tutaj? Tu trzymam folię.
No to nieładnie, powiem Wam. Dobra, zanim będę tutaj jeszcze grzebał, oczywiście trzeba odpiąć baterię. Jeżeli operacja wymiany GPU się uda, to wrzucę tutaj termopady, znaczy termopady. PTM-a wrzucę. Klient również dostarczył mi do paczki PTM-a, żebym, gdyby się udało naprawić tego laptopa, no to oczywiście zamontował. Ale coś czuję, że będę musiał również wymienić chyba tutaj termopady. Teraz zobaczymy, czy w ogóle rdzeń się odcisnął dobrze na układzie chłodzenia. Dobra, jeszcze tylko tutaj dwie śrubki. Jeszcze odpiąć trzeba wentylatory. Tutaj wentylatory są, znaczy łopatki są wykonane z, nie wiem, czy to jest aluminium, czy z jakiegoś metalu. Kiedyś miałem taki przypadek, że łopatka po prostu podczas pracy prawdopodobnie się oderwała, poleciała gdzieś na płytę główną, narobiła szkody. No i nieciekawa sytuacja. Dobra, delikatnie podważyć. Trzyma się ładnie. Wszędzie śrubki? Wszędzie. Czyli powinno to już puścić. Tak widzę, grube termopady ogólnie są zastosowane na pamięciach. Dobra, tu puściło, tu puściło. No, na procesorze trzyma. Tak, dobra, idzie. Idzie. Oczywiście tutaj nawalone tych przewodów do tego wentylatora standardowo. No ale dobra, mnie interesuje to, jak wygląda sam rdzeń. No i powiem Wam tak. Ten rdzeń niestety, ale jest przegrzany. Czemu? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, co dzieje się w tym miejscu. Nie ma pasty i tutaj układ chłodzenia w ogóle nie dociskał rdzenia. Ładnie to widać na układzie chłodzenia. I jeszcze jakie są problemy. Oczywiście co? Tutaj również jest jakaś folia. Proszę bardzo. Mogę ją bez problemu zdemontować. Chyba że to są jakieś dziwne termopady, ale trochę wątpię. Tutaj chyba też. Chociaż... Tak, tutaj też coś jest. Okej, dobra. Czyli tutaj już klient popełnił dosyć spory błąd. Tutaj też również jest folia. Dobra. Palicho na razie z pamięciami. Takie artefakty nie oznaczają, że jest problem właśnie z pamięciami VRAM. Natomiast jest problem z rdzeniem. No i w tym wypadku, jeżeli faktycznie rdzeń został przegrzany, no to niestety został on uszkodzony.
Sprawdzę sobie teraz nowy układ pod mikroskopem. Układ jest zakulkowany, no kulki są no takie dziwne, one są czymś pokryte. Być może układ dosyć długo sobie leżał. Natomiast interesuje mnie jedna sprawa. W tym miejscu mamy taką strzałkę, nie? Ona w nowych układach zazwyczaj jest miedziana, czyli nie jest pokryta cyną. Na przykład mam tutaj jakiś układzik i zobaczcie, jak jest to w tym wypadku. Mamy tutaj czystą miedź. Natomiast w tym układzie no jest to pokryte cyną, tak jakby ten układ no, był już rebalowany moim zdaniem. Z tej strony no niby mamy Nvidia N17E-G1-A1. Jakieś tam delikatne ryski na tym układzie wcześniej widziałem. Nie wiem, no ciężko powiedzieć, czy ten układ jest nowy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Robota chyba dobrze wykonana, laptop się uruchomił, jest obraz. No ale pytanie, czy nie ma kodu 43. Oczywiście wcześniej nie było tego kodu, ale wiadomo co teraz. Może ta grafika jednak jest uszkodzona? Nie ma. No okej. GTX 1060. No i teraz uwaga, Heaven. Co tutaj będzie się działo? 3, 2, 1. Będą artefakty czy nie? Oczywiście jeszcze termopadów nie wymieniłem. Co do tej tasiemki na termopadach, opowiem Wam później, co to jest. Jest. Jest piękny obraz. Jest. Kurde. Mówiłem Wam, winowajca. O właśnie ten układzik. Proszę bardzo. GTX 1060. Kolejne potwierdzenie, że termopady są źle dobrane. W tym miejscu znowu układ chłodzenia nie docisnął rdzenia. Nie można to tak zostawić. Zresztą no, spójrzcie na układ chłodzenia. Tutaj w ogóle nie ma pasty, procesor odcisnął się bardzo ładnie, więc no te termopady prawdopodobnie tutaj na pamięciach one są za grube.
Prawdopodobnie użyję tutaj termopadów w żelu, żeby one same się ładnie dopasowały. Jedynie na sekcji zasilania mogę zastosować jakieś inne. Termopady już dobrane na sekcji zasilania GPU 1.25, na CPU również 1.25, to ładnie wszystko się docisnęło i odbiło. Natomiast na pamięciach VRAM oraz cewkach dałem termopady w żelu, te Uspiren K5 Pro. Więc to wszystko jest ładnie, układ chłodzenia jest już wyczyszczony. Sprawdzałem sobie jeszcze oczywiście, jak rdzeń odcisnął się bez termopadów i było już w porządku, więc no tutaj musiało być coś nie tak z termopadami. Dobra, tutaj delikatnie można to jeszcze podoginać, żeby układ chłodzenia lepiej złapał. I to jest właśnie fajne w tych termopadach w żelu, że one się same docisną. Ja tutaj oczywiście będę wszystko to skręcał. Ładnie się to wszystko uformuje. Zaraz zobaczycie, jak będzie wypływał termopad. O, widzicie? To jest właśnie to. Takie termopady w żelu moim zdaniem w każdym laptopie powinny być stosowane. Bo tu nie trzeba patrzeć, jaka ma być grubość. Nie zawsze układ, powiedzmy, nie wiem, cewka czy procesor siądzie, powiedzmy, ok. No i ta różnica w chłodzeniu pomiędzy tym samym modelem laptopa może być inna. Więc na przykład w Asusach stosowane są termopady w żelu i to zdaje egzamin, więc no tutaj też zastosowałem termopady w żelu. O i oczywiście PTM-a, PTM, folia jest ściągnięta. Dobra. To jest jeszcze tylko wentylatory. Druga strona. A jeszcze zapomniałbym oczywiście o wentylatorach, jakby inaczej. No i co, robię kolejne testy, podsumowanie. Operacja, można powiedzieć, że się udała. Mam nadzieję tylko, że temperatury będą w porządku, bo nie chciałbym demontować jeszcze raz układu chłodzenia. Zobaczcie, jak fajnie to się odcisnęło, wszystko wypłynęło. Czas podsumować naprawę. Trwają właśnie testy laptopa, testuję kartę graficzną oraz CPU. Temperatura GPU 73 stopnie, hotspot dobija do 80, CPU 83 stopnie, więc myślę, że jest ok. Co prawda temperatury mogą jeszcze delikatnie spaść, ze względu na to, że PTM musi po sobie popracować. Dajcie mi chwilę, ja wyłączę laptopa, bo pewnie go słyszycie. Nie była to skomplikowana naprawa. Wymiana uszkodzonego rdzenia, dokładnie ten. Charakterystyczne artefakty dla uszkodzonego rdzenia, nie pamięci, pamiętajcie. Wymiana pasty na PTM-a oraz termopadów. Co do oryginalnych termopadów zastosowanych przez klienta, tych zielonych, które miały tutaj jakąś dziwną folię, Okazało się, że to są termopady z klejem. Po obu stronach jest klej, są takie termopady, co prawda są to termopady słabej jakości, więc je również wymieniłem. Temperatury są w porządku. Kolejna sprawa, którą Wam pokazałem, na rdzeniu nie był odciśnięty układ chłodzenia, czyli mogło dojść właśnie do przegrzania rdzenia, no i niestety jego uszkodzenia. Jak było, no już tego niestety się nie dowiem. Jeżeli filmik się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej naprawy. No i co? Widzimy się pewnie w sobotę na live, więc zapraszam wszystkich. Łapkujcie, lajkujcie. Na razie. Hej.